Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj gościmy w budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Agnieszki Osieckiej w Darłowie i mam przyjemność rozmawiać z autorką książki Rok pełen marzeń, Claudią Pendel.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i dziękuję za zaproszenie.
Bardzo miło mi tutaj być, więc będę Cię troszeczkę przepytywała i mam nadzieję, że Twoi czytelnicy bliżej Cię poznają oraz historię tej wspaniałej książki. Powiedz mi, o czym jest Twoja książka?
Rok pełen marzeń to lekka i przyjemna młodzieżówka, e, która opowiada o historii czwórki e, przyjaciół. Oliwii, która boi się być sobą przez swojego rygorystycznego ojca i spotyka w końcu ludzi, e, przy których może pokazać prawdziwą siebie. Jednak są to ludzie, o których niekoniecznie może powiedzieć swojej rodzinie. Cassie, siatkarce, która próbuje zdobyć serce kapitana męskiej drużyny Lwów. Roberta, który drugi raz z rzędu startuje na przewodniczącego szkoły. Jest zdeterminowany, by wygrać, ale żeby to zrobić, musi pokonać bardzo silnych konkurentów, a niektórzy z nich potrafią być bardzo przebiegli. Oraz Roxanne, redaktorki gazetki szkolnej, która szuka kogoś bliskiego, kto widziałby w niej coś więcej niż tylko ładną twarz.
No to muszę powiedzieć, że bohaterowie są naprawdę ciekawi.
Dziękuję.
Myślę, że bardzo łatwo będzie się z nimi zżyć, przez to będzie się lepiej czytało książkę. A możesz mi zdradzić, jak długo pisałaś Rok pełen marzeń?
Nad fabułą myślałam około pół roku. Układałam wtedy wszystkie wydarzenia w takiej kolejności, w jakiej powinny się wydarzyć. Bardzo lubię najpierw wszystko sobie dokładnie rozplanować, ponieważ nie piszę rozdziałów po kolei. Lubię sobie zacząć od jakiejś emocjonującej sceny w środku albo napisać zakończenie szybciej niż początek. Dlatego muszę mieć wszystko dokładnie rozplanowane, chociaż podczas pisania i tak ten plan często się zmienia i dochodzą nowe pomysły. A pisałam Rok pełen marzeń około półtora roku, w co są wliczone też dwie tury autorskiej redakcji.
E, czyli rozumiem, że podczas pracy masz troszeczkę taki miszmasz z rozdziałami, natomiast ważna jest tutaj organizacja, żebyś się w toku całej twórczości nie zgubiła.
Tak, z uwagi na to, że mam czterech głównych bohaterów, cztery perspektywy, często to wyglądało tak, że pisałam rozdziały z perspektywy jednego bohatera. Czyli w książce są one poprzeplatane, ale jeden wątek pisałam naraz, dzięki czemu one są um, dobrze dopracowane i przechodzą między sobą w naturalny sposób.
I dobrze, że była zachowana cały czas spójność narracji jednego bohatera, że nagle nie ma sytuacji, gdzie, dajmy na to w rozdziale Roberta, słyszymy bądź widzimy narrację na przykład Cassie.
Mhm.
Tutaj mógłby się pojawić bardzo duży miszmasz, gdyby nie konkretna organizacja.
Myślę, że i ja, i czytelnicy będziemy się zastanawiać, jaka jest Twoja ulubiona scena w książce.
O, jest tyle scen, które uwielbiam, ale jedną z takich moich ulubionych, przy których w trakcie redakcji zapominałam zupełnie, że czytam i że powinnam poprawiać, to scena w teatrze. Nie zdradzę nic więcej, ale uwielbiam ją czytać w kółko i w kółko, bo tam jest po prostu tyle emocji. Um, bardzo lubię też um, siatkarskie rozdziały Cassie. Um, uwielbiam moment, gdy Oliwia jest nad jeziorem.
O, to jest moment, w którym też już nieraz mi się zdarzyło zapomnieć, że y, powinnam robić coś innego i po prostu dalej czytałam książkę, a zapomniałam o pracy.
I bardzo lubię też rozdział e, włamania do szkoły. Ale nie powiem nic więcej.
Nagranie go podczas traileru też było ciekawe. <laughs> Wszyscy się zdecydowanie dobrze wtedy bawili.
Tak, tak.
A dlaczego zdecydowałaś się pisać dla młodzieży?
Bo bardzo dobrze rozumiem młodzież. Znam ich problemy, wiem, czego oczekują, wiem, jakie myśli mają w głowie i odpowiedzi na jakie pytania szukają. I chciałam stworzyć coś, przy czym młoda osoba mogłaby się zrelaksować po ciężkim dniu w szkole, gdzie mogłaby zapomnieć o tych problemach życia codziennego i gdzie znalazłaby także dobre wzorce na problemy, które teraz w tej chwili ją dręczą.
I to jest bardzo fajne, bo tak naprawdę jesteś na świeżo. Niedawno skończyłaś tak naprawdę liceum, nie wiadomo, kiedy ten czas przeleciał i cały czas faktycznie jesteś jeszcze i w tej grupie wiekowej i tak naprawdę cały czas jesteś na świeżo z tymi wszystkimi problemami.
Tak, i wiele pierwszych recenzentek mówi mi, że to widać w tej książce, że ona jest naturalna, że ci bohaterowie zachowują się adekwatnie do swojego wieku i faktycznie wypowiadają się tym młodzieżowym słownictwem również.
Bo przyznam, że nie za bardzo przepadam za młodzieżówkami, jednak ta książka podbiła moje serce i myślę, że to właśnie dlatego, że jako młoda autorka jesteś cały czas w tym klimacie, a mam wrażenie, że przy innych książkach bohaterowie są albo za bardzo dojrzali na swój wiek, bądź są wręcz niedojrzali i autorzy starają się ich za bardzo odmłodzić, przez co to po prostu wychodzi czasami karykaturalnie.
Również miałam takie obawy, dlatego nie chciałam czekać z pisaniem Roku Pełnego Marzeń i zabrałam się za pisanie niemal od razu, jak tylko skończyłam liceum.
I dlatego wyszło Ci to świetnie.
Dziękuję.
Myślę, że wiele osób będzie się zastanawiało, dlaczego zdecydowałaś się wydać książkę pod pseudonimem, a także skąd nazwisko Pendel.
Pendel to nazwisko panieńskie mojej praprababci i oznacza wahadło. Uważam, że to idealnie pasuje do tego, co piszę, bo faktycznie w moich historiach emocje zmieniają się jak w wahadle. Przy wyborze pseudonimu kierowałam się tym, by był zrozumiały niemal dla każdego. Moje własne nazwisko bywa trudne czasami nawet dla Polaków. A jako że moim kolejnym dużym marzeniem jest, by zostać kiedyś wydaną za granicą, wiedziałam, że chcę, by ten pseudonim był łatwy do przeczytania i wymówienia. Mm.
I na pewno trzymamy kciuki, że uda Ci się spełnić to kolejne marzenie i że będzie można przeczytać Rok pełen marzeń w innych językach. A możesz nam powiedzieć, co Cię inspirowało podczas tworzenia Roku pełnego marzeń?
Mm, bardzo wiele rzeczy. Mm, właściwie mm, największą inspirację znajduję w emocjach i w tym, co je wywołuje. To może być wszystko. To może być muzyka, książki, filmy, zasłyszane gdzieś rozmowy, albo nawet kolory. Uwielbiam ustalać sobie kolorystykę książek, zanim zacznę je pisać. To mi bardzo pomaga wczuć się w ten świat i widzieć niejako barwy tego świata wokół.
No, przyznam się, że Ty mnie naprawdę zaskoczyłaś, bo e, czytając Rok pełen marzeń, e, czytałam go już cztery razy i nigdy nie myślałam o tej historii pod kątem kolorów. I myślę, że przeczytam książkę następny raz i tym razem spojrzę z troszeczkę innej perspektywy na to, bo teraz myśląc, znając fabułę, faktycznie może mieć to sens tak naprawdę.
Wydaje mi się, że najwie- najbardziej widać to w promocji, przy trailerze, przy tym, w co ubrane są chociażby postacie, czy plakatach albo okładce.
Zdecydowanie. W książce pojawia się parę piosenek i mają bardzo ciekawe teksty. Tworzyłaś je sama, czy może ktoś Ci w nich pomagał?
Większość tekstów tworzyłam sama, zupełnie sama, ale Deszcz jest autorstwa mojego brata, Piotra Szymczaka, który jest wokalistą i napisał tę piosenkę dla zespołu, w którym śpiewa, Upside Down, i mam nadzieję, że niedługo będzie można ich usłyszeć również w Darłowie.
A jeśli tak się stanie, to pamiętajcie, żeby sprawdzić playlistę na Spotify'u do książki Rok pełen marzeń. Jeżeli piosenka się pojawi, na pewno będzie update playlisty. Nawiązując do opisu na tyle okładki, czy uważasz, że warto spełniać swoje marzenia?
Na pewno warto mieć marzenia, ale czy warto je spełniać? Tego dowiecie się w roku pełnym marzeń.
E, możesz nam powiedzieć, dlaczego książka ma tytuł akurat Rok pełen marzeń?
Bardzo długo myślałam nad tytułem. Naprawdę bardzo długo, niemal od początku, jak zaczęłam ją pisać. I um, zdecydowałam się w końcu na Rok pełen marzeń, dlatego, bo akcja dzieje się niemal przez cały rok szkolny. Widzimy mm, te przemijające pory roku i y, różne wydarzenia, które odbywają się w szkole w tym czasie. Um, chociażby w gazetce szkolnej, która też nam pięknie przechodzi między jesienią a zimą. A marzenia są w tym tytule dlatego, bo właśnie te marzenia są bardzo ważnymi aspektami dla głównych bohaterów.
E, wspomniałaś o gazetkach szkolnych, które są na pewno bardzo ciekawym urozmaiceniem całej książki, e, i o jesieni. I tutaj zadam bardzo ważne pytanie.
Mm.
Czy jesteś jesieniarą?
Jeżeli pytasz o quiz w gazetce, jestem jesieniarą, tak.
Oczywiście.
Uwielbiam swetry, uwielbiam piękne jesienne zdjęcia. Jesień to jedna z moich ulubionych pór roku pod tym względem. I kocham patrzeć na pomarańczowe liście, więc zdecydowanie jestem jesieniarą. <laughs>
Was również zachęcam do zrobienia quizu, który jest zawarty w książce Rok pełen marzeń i możecie się przekonać, czy wy też jesteście jesieniarami. Ja też zdecydowanie nią jestem.
O.
Już wiemy, że pisanie zajmuje zapewne dużą część twojego czasu, ale czy poza tym masz również jakieś inne pasje?
Tak, interesuję się również fotografią i tworzeniem filmów. I to jeszcze na długo zanim zaczęłam pisać. Tej pasji również nie mogło tutaj zabraknąć. Oliwia również ma takie zainteresowania jak ja. I bardzo się cieszę, że mogłam tę pasję pokazać również podczas wydawania Roku Pełnego Marzeń, chociażby w postaci zwiastuna. Uwielbiam również uczyć się języków obcych i teraz studiuję germanistykę. Pozdrawiam wszystkich znajomych z uczelni i wykładowców, którzy mnie teraz oglądają.
W twojej książce widzimy różne sposoby spędzania czasu wolnego przez głównych bohaterów, a jednym z nich jest chodzenie na pizzę. I myślę, że każdy chciałby zadać to pytanie. Jaka jest twoja ulubiona pizza?
Uwielbiam połączenie kukurydzy, papryki i pieczarek. To jest moja ulubiona pizza.
Ciekawe połączenie i muszę przyznać, że będę musiała je spróbować.
Mm-hmm. Polecam.
W Roku pełnym marzeń da się zauważyć pewien motyw słoneczników, który pojawia się dosyć często i jest tak naprawdę dosyć istotny. Dlaczego akurat słoneczniki?
Mm, to jest bardzo ciekawe pytanie i wydaje mi się, że jeszcze o tym nikomu nie mówiłam. Te ilustracje tworzyła bardzo ważna dla mnie osoba, która uwielbia słoneczniki. I w momencie, kiedy zwróciłam się do niej o um, pomoc przy ilustrowaniu tej historii, e, konkretniej rozdziałów Oliwii, um, co zrobiłam jeszcze zanim zaczęłam pisać, To wiedziałam, że muszę ująć gdzieś te kwiaty. A cała puenta właściwie, która wynika z tego um, i którą możemy przeczytać na ostatnich stronach tej książki, przyszła mi w trakcie pisania tego rozdziału. I tego, tego jakby te najważniejsze słowa w tej historii powstały zupełnie spontanicznie.
I muszę przyznać, że te najważniejsze słowa są naprawdę wspaniałe i naprawdę warto przeczytać tą książkę, chociażby dla tych jednych słów.
Ja płaczę za każdym <laughs> razem.
Też płaczę, ja już nawet teraz płaczę. Twoja książka miała premierę jedenastego maja bieżącego roku i myślę, że to jest bardzo istotne pytanie. Gdzie można ją kupić?
Na w w w kropka lubstar kropka p l kupicie moją książkę z autografem i właśnie tam Was odsyłam.
A oprócz książki jest pewnie przygotowany jeszcze parę gadżetów i zapewne bookboxów.
Tak, znajdziecie tam również gadżety związane z książką.
I myślę, że przyszła pora na najważniejsze pytanie dzisiejszej rozmowy. Czy Twoja książka będzie dostępna w bibliotece w Darłowie?
Tak, oczywiście, już możecie ją wypożyczać.
A czy możesz podpisać jeden z egzemplarzy dla czytelników biblioteki w Darłowie?
Z przyjemnością.